Tutaj mamy takie dla zwierząt podsyp. Tam topinambur. No i jak co roku liczyłem na to, że coś tu znajdę. I proszę bardzo. Calutka para z rogacza. Tu jeden, tu drugi. Chyba ich śnieg odkrył. Takie szydlarze, można powiedzieć. W tamtym roku też tu była znaleziona para takiego szydlarza małego. Cztery lata z rzędu było coś znajdywane. Piękny traf.